Dzień dobry! Dzisiaj jest piątek. Ja się właśnie wykąpałam. E, zaraz idę ze Staśkiem na spacer. E, ogarnę się i przyjeżdża do mnie dzisiaj o dwunastej Monia z Lidzią. Także mamy e, dzisiaj babskie spotkanie i będą ploty na bank, jak zwykle z nią. <laughs> Do miłego dnia i widzimy się jakoś później. U mnie standardowo na śniadanko owsianka, bo jakby inaczej. Tym razem jeszcze mamy y, borówki, kawka, tapsy. No i wczoraj zaczęłam y, dla malutkiej takie buciorki na szydełku. No zobaczymy, jak wyjdzie. Pokażę wam efekt końcowy. Cześć, ziomek. O, jesteś rozmazany. Dzień dobry, Stanisław. Hello. Zjadłeś? Dobre było? No, teraz idę jeść ja. Pa! Kto tam jedzie, Stasiek? Kto tam jedzie? Cześć! Cześć! Uwaga! Ojej! Dziękuję! A co to mięta?
Tak, ciocia, zamiast kwiatów masz miętę.
A tutaj moja siostrunia przywiozła sushi. Takie pyszne. Umyłaś?
Wystarczy, myszko, już starczy. Stop, stop, stop.
Wystarczy sosu?
Proszę Proszę bardzo.
Proszę bardzo. To proszę bardzo jeść.
To jedz, pokaż, jak ci smakuje sushi. Tylko będziesz od...
Skórę zdjąć?
Tak, bo ona tych alg nie lubi niestety.
No to zaraz zdejmiemy skórkę.
A uśmiechnij się do cioci.
Pomachasz tutaj do mnie? Pięknie. Tu Monia na... O, pięknie jak. Właśnie jadę do Micha, do pracy, bo dzisiaj kupuję nowy aparat, tak się cieszę. Ten jest cudny i mam mega wspomnienia z nim, ale jest tak ciężki, a jeżeli chcę coś nagrywać, to nie da rady, także Właśnie wracamy z galerii, gdzie kupiłam co? Ten, tyrym. Znaczy ma, mąż mi kupił.
Tak.
<laughs> Więc y, wideoblogi będą i będą dużo przyjemniejsze w nagrywaniu niż, <laughs> niż przy tej kamerze, bo ta kamera nie dość, że jest, jest ciężka, to y, z ostrością ma duży problem.
Lepszej jakości.
Także jej! Nie no, jakość jest piękna.
No kurde.
Hej.
O.
Cudo. A w mieszkaniu jest serio ciemno, więc...
A cztery K patrzyłaś?
Uuu. Co? Ja nie wiem, gdzie tu cztery K kliknąć. Muszę się nauczyć jeszcze.
Gdzie idziemy teraz?
Do Oli i Piotra. Do sąsiadów.
Sąsiadów?
Dzisiaj, słuchajcie, szokers. Na śniadanie nie owsianka, a pancake'i. Yy, Monia wysłała zdjęcie dzisiaj rano, że robiła pancake'i. Mówię, nie no, ja, ja też muszę je zjeść, więc śmignęłam po kefir i wyszły mi takie puszyste, piękne. Mm-hmm. Zobaczymy, jak smakują, dam znać. Dzisiaj szef kuchni na kolację poleca wołowinę po jakiemuś tam. <laughs> Wrzucę wam przepis w opisie. Ja pierwszy raz to e, robię, ale myślę, że będzie pyszne. Nie wiem, tak mi się wydaje. E, I tutaj, zobaczcie, to wygląda tak. E, składniki to wołowina, papryka, cebula powinna być e, dymka, ale ja nie mam, <laughs> więc użyłam taką. E, czosnek z imbirem, sos sojowy z cukrem, ja dodałam z ksylitolem, e, limonka i mięta do tego jeszcze idzie. Hmm? Nie wiem, tak. Zobaczymy. Jak już będzie gotowe, to wam pokażę.
Tak się prezentuje gotowe danie. Zaraz będziemy testować na żywo. No, chwila prawdy. Smacznego. Tylko skrop sobie tą limonką może. Tym tyryrym. No dawaj, bo czekają.
Cicho. Mm.
Dobre? Tak? No to się cieszę. To smacznego. Kończę ten dzisiejszy dzień. Był bardzo intensywny, bo nagrałam filmik, zmontowałam go, posprzątałam całą e, chałupkę. E, no i co? Boże, już nie mogę się skupić. Idę zrobić sobie pielęgnację, zrobię sobie jakąś maskę. E, dostałam ostatnio od Olci słodkie praliny pule do kąpieli, więc dzisiaj chyba wjadą. Jeszcze dostałam takiego pluszowego misia, perełki do kąpieli. Chyba to wszystko dzisiaj zużyję. Mam jeszcze tutaj jakąś maskę i maskę na włosy. A, dzisiaj zaszaleję i, i chyba zużyję to wszystko. Taki mam dzień. <laughs> Także do zobaczenia jutro, pewnie w niedzielę coś tam nagram.
Słuchaj mała, dziś się czyimś światem stałaś i na czyjejś drodze jesteś nowym Bogiem. I na pewno czyjąś rozproszyłaś ciemność, a to nie takie łatwe być dla kogoś światłem. Jednym i jedynym gdzieś pośrodku zimy.
Miałam wam pokazać, jak skończę buciki, więc wyszły takie cute. Jeszcze tutaj y, będę doszywała im y, taki piękny guzik. No mega.
Cześć, dzień dobry. Dzisiaj mamy poniedziałek. Ja właśnie skończyłam nagrywać filmik, co spakowałam ze sobą do szpitala. On pewnie jakoś niedługo będzie na kanale. Miałam wczoraj coś tam nagrać, ale był tak leniwy dzień. Ja po piątku, intensywnym bardzo, bo, bo i nagrywałam, i była Monia, później mieliśmy niespodziankę u naszych wspaniałych sąsiadów. E, w sobotę nagrywałam kolejny filmik i e, wysprzątałam całą chałupę i słuchajcie, tak mi spuchły nogi. Pierwszy raz y, w życiu mi spuchły nogi i w ciąży również. Ja nie widziałam swoich kostek. To jest masakra jakaś. Na szczęście y, mój dobry mąż mi wymasował stopy, podkładał mi poduszki na noc, więc spałam z nogami w górze i rano odzyskałam swoje kostki. Ale to jest dramat. Ja już dawno ściągnęłam biżuterię, ściągnęłam pierścionki, obrączki, bo obrączki, pierścionki, takie bo ich nie wiadomo ile było. Ściągnęłam pierścionek i obrączkę, bo zaczęły mi puchnąć palce i wolałam nie ryzykować. Tak jak czytałam na forum ostatnio, dziewczyna jakaś pisała, że wypiła osiem litrów wody, bo próbuje ściągnąć obrączkę i jakby pije te, tyle tej wody, żeby ta opuchlizna z niej zeszła. Nie wiem, jaki tam, jaki był efekt końcowy tego. E, także tak. Myślę, że powoli będziemy kończyć tego vloga. E, weekly vloga. E, bo w tym tygodniu za dużo się nie dzieje. Jutro jadę rano, e, znaczy rano. W ogóle, w ogóle teraz jest tak, y, ja ciążę prowadzę w Medicoverze i pewnie w większości placówek tak jest, y, nie tylko w Medicoverze, że teraz w związku z obecną sytuacją y, do punktu pobrań y, trzeba się umówić. Mhm. Tylko że jestem umówiona na jedenastą czterdzieści. O tyle dobrze, że ja śpię długo, ale teraz śpię krócej, bo jak śpię długo, to nie mogę <laughs> spać w nocy, bo cierpię na bezsenność. Więc wstanę pewnie koło dziewiątej. Jestem zapisana na jedenastą czterdzieści, ale myślę, że po prostu e, pojadę tam wcześniej. Może się wbiję po prostu gdzieś tam w kolejce, może ciężarną wpuszczą. E, co tam jeszcze w tym tygodniu? W tym tygodniu e, jeszcze mam w piątek lekarza prowadzącego i myślę, że będziemy już e, pewnie widywać się częściej, bo ja już będę kończyła trzydziesty piąty tydzień, więc pewnie będę miała zalecenie częstszych wi- wizyt, będę miała pobrany y, ten wymaz G B S. No i tyle. Tyle w tym tygodniu się dzieje. A jeszcze widzę się z dziewczynami i w ogóle. Trochę się dzieje, ale chyba nie będę tego nagrywała. Także miło było Was y, gościć przez te kilka dni i, i widzieliście, co tam się u mnie ciekawego y, działo. I zapraszam do filmiku, który będzie na kanale pewnie za jakieś dwa dni. Tak myślę, że tak wrzucę y, i to będzie y, Właśnie to opakowanie walizki. Tyle, widzimy się niedługo. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!